Ja muszę wreszcie coś napisać. Nie, no ja muszę coś napisać wreszcie, bo przyjdzie natchnienie. Boże, tylko nie natchnienie. Ceńmy zwykłe rzemiosło, tak. Spoko, jesteś rzemieślnikiem, dasz radę. O. Yy, dobra, dasz radę, jesteś zdolny, okej. Yy, o coś trzeba zahaczyć, może tak. Było ciemno. Jakiś szmer zbudził Luizę. Może hałas. Nie no, może jednak szmer. Zaspana zeszła na dół. Kici, kici, zawołała, myśląc, że to kot. Zobaczyła nagle otwarte okno i powiewającą firankę. A pamięta, że zamknęła wczoraj. Poczuła strach. Serce gwałtownie przyspieszyło jej jak lokomotywa. Ostrożnie zaczęła zbliżać się do okna i nagle ujrzała cień. Odskoczyła gwałtownie, cień również. Machnęła ręką, cień również. Ale się przestraszyłam, to przecież mój cień. Ale to okno nie dawało jej spokoju. Ruszyła, by je zamknąć. Wtem poczuła ucisk na gardle. Z przerażeniem stwierdziła, że, du- że dusi ją jej własny cień. Wyciągnięta do tyłu, rozpaczliwie próbowała złapać powietrze. Nagle stało się coś dużo straszniejszego. Ym, coś dużo straszniejszego. Coś, coś tak strasznego, że... Że kurwa, no. Nie, nie, to bez sensu. Ale faktycznie, nie, faktycznie zaraz. Y... Na ulicy było wyjątkowo pusto tej nocy. Jakiś spóźniony przechodzeń szybko przemknął, znikając za rogiem. Sandra od godziny... Nie, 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 nie. Ech, tragedia, horror. Zaraz, tak. Larry miał zamówienie na książkę tego dnia, lecz tego dnia mu nie szło. Oj, jak mu nie szło. Gdyby było Mistrzostwa Świata, to byłby czempionem w niejściu. I nagle... I nagle co? No!